Odstawiłem V siedemdziesiąt na serwis pozakupowy. No wiadomo, rozrząd, olej, te rzeczy. No ale jako że serwis jest e, pod Warszawą, jakoś trzeba było wrócić do domu. A jako że odstawiłem go do mojego kolegi, zaproponował mi samochód zastępczy. Bardzo się ucieszyłem. Problem tylko w tym, że jako auto zastępcze dostałem to. Druga generacja Opla Combo powstała na bazie Corsy B. Pierwsza była oparta, co ciekawe, o Kadeta. E, następna już była Corsą, potem znowu Corsa, pot-, a potem to już nieważne. Tak czy inaczej, o ile druga Corsa była całkiem sympatycznym miejskim jeździdłem, o ile można nazwać Opla sympatycznym, o tyle Combo... Zobaczcie sami. W razie jakichkolwiek pytań czy wątpliwości, tak, to jest właśnie ten egzemplarz, który wcześniej był testowany przez redaktora Zbigniewa Łomnika. Natomiast e, gdy mi pewien czas później, czyli teraz, przyszło nim trochę pojeździć, kombem, nie redaktorem Zbigniewem Łomnikiem, e, to został już troszkę zrobiony. Przede wszystkim pali na wszystkie cztery gary, co oznacza, że podaje równe sześćdziesiąt koni z pojemności jeden cztery, napędzanej pysznym gaziorkiem. Pod maskę nie ma co zaglądać. Zwykłe oplowskie jeden cztery, znane z chociażby pierwszej generacji Astry. Natomiast to, w czym jest siła tego typu auta, kryje się z tyłu. Bas w usztywnianym pokrowcu? Proszę. Wejdzie i dziesięć w twardych, prostokątnych futerałach. Oczywiście, jeżeli całej paki nie będą zawalały części od innych gratów. Zupełnie osobnym tematem jest tutaj wnętrze. Niestety. Co prawda deska rozdzielcza jest no, taka jak w Corsie B, czyli przyzwoicie zmontowana z dość tanich i twardych, ale trwałych materiałów i zaprojektowana jak na swoje czasy, czyli lata dziewięćdziesiąte, całkiem sympatycznie. O tyle siedzenia to jest dramat. Prawdopodobnie pochodzą z Corsy, ale w tym egzemplarzu są wysiedziane do cna. Amortyzacji tutaj nie ma już praktycznie żadnej. Mój spasły zad, choć sam w sobie jest raczej dość miękki, czuje się wymęczony po kilkunastu minutach podróży, a dodatkowo przez obecność ściany grodziowej e, oparcia można ustawić tylko prawie zupełnie pionowo.
Komfort jazdy level zero. Oczywiście nie zapominajmy, że jest to Opel z lat dziewięćdziesiątych. Oznacza to jedno. Gnije.
Deutsche Scheiße, richtig Opel, Besser hohen, besser hohen.
No to palimy i ruszamy na robotę. Proszę. Jak pięknie odpala. Tak naprawdę trudno jednoznacznie orzec, co jest pierwszym, najbardziej odczuwalnym wrażeniem podczas jazdy kombem. Może być to hałas we wnętrzu podczas przyspieszania, może być to wszechobecny, bogaty bukiet gazioru, ale przypominam, niemieckie auto, gaz musi być. Ale jak dla mnie jest to coś, co zauważa się przy pierwszym hamowaniu. Dramatycznie, koszmarnie, przerażająco złe hamulce i odgłos, który wydają z tyłu. To były heble. Hamulce te są tym straszniejsze, że Combo, mimo pozornie jedynie sześćdziesięciu koni, jest całkiem żwawe, przynajmniej na pusto. Podejrzewam, że na pełno wcale nie byłoby lepiej, a wręcz jeszcze gorzej, no bo załadowany samochód jednak e, potrzebuje nieco lepszych hebli. A tu można się chyba trochę zdziwić. Poza tym, jak słychać, W R C, warcy, rycy, cescy. Ale abstrahując od tragicznych spowalniaczy, hałasu i dramatycznie złej pozycji za kierownicą oraz koszmarnych foteli, nie jest to aż tak zły samochód. Zacznijmy od tego, że jak już wspomniałem przed chwilą, jest całkiem żwawy. Oczywiście po załadowaniu paki, najlepiej złomem, na zasadzie e, wozisz to, czym sam jesteś, e, kwestia dynamiki mogłaby ulec pewnej zmianie, ale tak sześćdziesiąt kucy podaje zupełnie zdrowo. Zawieszenie nie jest jakoś przesadnie twarde, autko trochę podskakuje, ale nie na zasadzie wybijania zębów na wybojach, tylko po prostu jest to mały, krótki, lekki samochód i tyle. No oczywiście precyzja prowadzenia jest żadna, no ale trudno się czegoś innego spodziewać po małym dostawczaku ze sztywną tylną osią na resorach piórowych. Jednak po mieście, a przecież jest to naturalne środowisko małego dostawczego Opelka, da się tym jeździć. Bez zachwytu, Ale się da. Powiem tak. Ja tym sprzętem nie chciałbym nagniatać codziennie i wszędzie, ale gdybym musiał przewieźć coś większego, jednocześnie coś, czego wolałbym nie ładować do V siedemdziesiąt, to w sumie czemu nie? Poza tym pamiętajmy, jest to sprzęt za kafla, który nie klęknął ani za czasów poprzedniego właściciela, ani obecnego. Tylko kurdeż te hamulce.
Deutsche Scheiße, richtig Opel, Panzer, Hohen, Panzer, Hohen. Deutsche Scheiße, richtig Opel, Panzer, Hohen, Panzer, Hohen. Deutsche Scheiße, richtig Opel, Panzer, Hohen, Panzer, Hohen. Deutsche Scheiße.